I dalej o powodzi. Jeszcze nie zdążyli zobaczyć, co stracili po pierwszej fali, a już muszą się przygotowywać na kolejną. Mieszkańcy Połańca trzeci tydzień walczą z wielką wodą, już bez emocji. Mówią, że stracili wszystko, ale kolejny sprawdzian z życia dopiero przed nimi. W tym domu sprzątanie jeszcze nie ruszyło. Po pierwszej fali trwa odliczanie do kolejnej.
Czekamy, czy przyjdzie druga woda, czy trzecia woda, czy już zacząć te porządki takie, jak już należy.
Pani Teresa ma już za sobą doświadczenia sprzed trzynastu lat. Wtedy woda zalała cały dom. Trzeba było wziąć kredyt i spłacać przez okrągłe dziesięć lat. Teraz czekają to samo, tyle że sił coraz mniej. W powrocie do normalności pomaga jej córka i sąsiedzi.
Od samego początku, jak tylko było ostrzeżenie, tutaj chłopaki od sąsiadki, straż, bardzo dużo osób pomagało.
Fala kulminacyjna spodziewana jest tu za kilka godzin. Jak będzie wysoka, nie wiadomo. Nieoficjalnie mówi się, że nie powinna przekroczyć czterdziestu centymetrów.
Ta fala, która ma przyjść, jest w Szczucinie. Sądzimy, że za sześć godzin będzie u nas. Według naszych wyliczeń te trzydzieści czterdzieści centymetrów wody jeszcze do nas przyjdzie.
A wszystko zaczęło się od tej wyrwy. Wały nie wytrzymały naporu Wisły, woda rozlała się na Ruszcze, Przeczów i Rybitwy. Jakby tego było mało, wylał też ten strumień. By spuścić wodę do Wisły, mieszkańcy musieli przekopać wały.
To trzeba było przekopać, żeby mieszkańcom z tych wsi tutaj, Ruszczy Kępy, Maśnika, Budzisk, spuścić wodę, dlatego że my tutaj mieszkamy na Międzywalu i nie ma fizycznej możliwości, żeby ta woda sama odpłynęła.
Nikt jednak nie przewidział, że woda znów powróci. Przez całą noc w tym miejscu trwała dramatyczna walka z czasem.
Znowu jakieś fale nas zaatakują i, i, i teraz trzeba było tą dziurę zatykać.
Ci, którym woda kolejny raz wdarła się do domów, mówią już bez emocji.
To wszystko zalane mam, nie mam nic już, ale...
Posprzątane było, na szkło wszystko mieliśmy robić, remontować i od nowa trzeba suszyć.
Wszyscy żyją nadzieją, że fala, która jeszcze dziś przejdzie przez Połaniec, nie przeleje się przez koronę wałów. Teraz pozostaje tylko czekać.